Jest bardzo creepy. Z jednej Chica, z drugiej Bonnie.
I am a robot from the future. Beep bloop. I am Freddy Fazbear. O, mam trzaski. Error, wyjebało błąd. Siemanko, z tej strony BlumekPL, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's. Wiem, od pierwszej części troszeczkę minęło, ale powiedzmy, że idzie mi całkiem nieźle, bo chociaż skończyłem jedynkę, nie tak jak poprzednim ranem, dawno, dawno temu, sprzed laty. W ramach przechodzenia ogólnie serii, oto jest FNAF 2 i nie będę się tu za dużo rozgadywał, poza tym, że zerknę, czy mi się na pewno dobrze nagrywa, bo już zdążyłem się wcześniej wkurzyć, bo mi się przestawiły ustawienia odnośnie nagrywania, nieważne. Oto jest. Jesteśmy potrzebni do pracy, oczywiście jak zwykle stróż nocny, dupa dupa. Znowu nam pracą tyle, płacą, żeby nam starczyło na zupki chińskie na cały tydzień. Cześć, panie Fongaj.
Hello? Hello, hello? Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Ta. Freddy Fazbear's Pizza, to był kontrol, ta, dobra.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Tak, już nie pamiętam, jaka to była.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old locations.
W sensie to było coś z okej, chowam, no to zakładam, coś takiego.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Wiem, że tak można było przejść całość, można przechodzić w ten sposób całość, a to jest na pewno potrzebne do przechodzenia następnych nocy, zwłaszcza szóstej nocy, zwłaszcza siódmej, to się przydaje, bo często się zdarza, że
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics, facial recognition, advanced mobility.
nagle sobie odkładasz właśnie kamery, a tutaj świecąca morda dzieci martwych wsadzonych w kostium zagląda jak stara baba przez ramię w autobusie.
They even let them walk around during the day. Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Now, that being said, no new system is without its kinks.
Wiecie, jest dosłownie tu, przy twojej twarzy i głośno sapie swoim cebulowym oddechem.
You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week but complained about conditions. We switched him over to the day shift.
Mhm.
So, hey, lucky you, right?
Tak, nie...
Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Powinienem sobie tak jak ostatnio zablokować myszkę na innym monitorze, ale
Now, from what we know, that should be impossible.
tego nie zrobiłem.
That restaurant should be the safest place on earth. So Our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Ta. No jasne, nie wiedzą, o co chodzi, po prostu co ty tak A no tak, przecież mogę zapalać tu światła.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Zapomniałem, jak to działa. Swoją drogą to jest ciekawe, siedzisz sobie w biurze i o, sobie pstrykasz bezpiecznikami.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Jak jakiś szaleniec. Cześć, Mango.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Mango. Nie, bo to w sumie nie wiadomo, czy to jest pani, czy pan. To jest
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
państwo? Nie wiem.
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Nie znam się, nie wymagajcie ode mnie.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into soup.
A, glitch in the system. Sam jesteś, kurde, twoja glitchem. Nawet cię powstrzymałem przed przeknięciem. Na razie jeszcze jest stabilnie, więc jeszcze się nie denerwuję i...
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
O.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Ta, problem solved.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Ubierz sobie przepocony łeb Frediego i już jest w pytkę.
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Nie musisz nic więcej robić. To wystarczy.
You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
No, <laughs> no faktycznie. Mamy tutaj wysoki brak drzwi.
So don't worry about the place going dark.
W sumie to w żadnym pomieszczeniu chyba nie ma drzwi, tak?
Well, I think that's it.
Oni po prostu uznali, a chuj nam drzwi, w sensie po co marnować pieniądze na drzwi?
You should be golden. Check the lights, put on the Freddy hat if you need to.
Nie no dobra, jest patent serwis.
Keep the music box wound up.
Tam mają drzwi.
Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Cześć. Dziwnie patrzył się prosto na mnie. Bardzo niepokojące. Śmieć! Pam, param, pam, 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 pam. To jest ostatnie, co bym chciał usłyszeć. Nie wiem, idziecie, wiecie, w środku nocy do lasu i nagle słyszycie tun, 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 tun i sobie myślicie, no kurwa, trochę przypał, przeklnąłem. Gdzie jest ta pozytywka? To chyba... Przecież cię tam widziałem. Nie witaj się ze mną. Nie lubię cię. Knypie. Swoją drogą knyp. Śmieszne słowo, bo knyp to chyba chodziło o taki zakrzywiony nóż, którego używali szewcy. Umiem mówić. Wiecie, o co chodzi. Tych, co naprawiają buty. Szewc. No tak, no dobrze mówię. Tylko nie umiem się wysłowić. Więc to chyba był knyp. W sensie taki zaostrzony nożyk. Ale one w sumie też były nieduże, więc potem knypek jest prawdopodobnie właśnie od tego ów nożyka. I od tego, że on był ogólnie malutki i...
W sumie to nie skończyłem mojego wywodu odnośnie tego, jak byście usłyszeli to w nocy, w lesie. No i co myślicie, no tak, no Puppet coś takiego grał, w sensie to mu grało, no i trzeba było to chyba nakręcić, ale nie wiecie, gdzie to jest. I w którymś momencie słyszycie, że to się skończyło. I zaczyna grać ta druga. Już wiesz, że jesteś w dupie. Tylko jeszcze nie wiesz, z której strony nadbiegnie ta dupa. Pipiripipim. Śmieć. Hi! Ło kurwa. <laughs> Trochę mnie przeszło, ale... Do czego kurwa tu jeszcze szukasz? Buh. Ogólnie bardzo lubię FNAFa pierwszego, ale FNAF drugi był dziko bardziej straszny, prawdopodobnie dlatego, że jest zawsze tych animatronów więcej. Hi. Dzień dobry. No i właśnie to, no spójrzcie na tą mordę, no jakim sposobem to nie ma być creepy, to ja nawet się... Swoją drogą to do tej pory chyba nie wiadomo, czemu ona gubi ten dziób, jak wychodzi, nie? Znaczy... Frajer jest we wencie albo przy wencie. No wiedziałem, no tak, no oczywiście, że tam jesteś. Tak, ogólnie nie wiadomo, ale to niby jest to, że we FNAFie, który to był Sister Location? Ta, w Sister Location, jak jest ta cała sekwencja, gdzie... Dzień dobry! Gdzie trzeba... No nie, tej już też nie ma. Ta sekwencja, gdzie trzeba te springlocki ogarniać. Co? What the fuck? Hi, no nie, to jest creepy w chuj. Nienawidzę tego. Buh. Ale w ogóle co to się wydarzyło? Wy to widzieliście? No, znaczy, no widzieliście, oczywiście, że widzieliście, ale ja nawet tego nie komentuję. To... O, wygrałem, jakby... FNAF 2 jest creepy. Nikt mi tego nie... Nikt tego nie zaprzeczy. To jest... <clears throat> Ta, no dobra. Teraz będą widery jeszcze chodzić. No i będzie ten śmieć.
Hello? Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. By now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Śmieć.
Those were from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know?
Dobra, to sobie tutaj gniemy.
And the smell.
Ten się patrzy na mnie i mi się to nie podoba.
So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Jej, zrobić super kids friendly.
Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Nawiedzone badziewie. No, świetnie. Whatever, ja, walić.
I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Hey, listen.
Ta, nagle mi się przypomniało.
That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time.
Ta. To by było za proste, jakby to nie działało, prawda tego. Siema.
Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something.
System restart, yeah.
Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds.
Już tu przylazł.
That glitch might carry over to the newer models, too.
O, hej!
One more thing.
Dzień dobry.
Don't forget the music box.
Nie zapraszam.
I'll be honest, I never liked that puppet thing.
Idź, nie wiem.
It's always thinking, and it can go anywhere.
Popytaj papeta, czy nie ma nic do roboty. Może pozamiatasz sobie śmieć.
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Nie odzywaj się. Ta, don't forget the music box.
Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Ta, dobranoc, trzymaj się. Kurwa, już tu jest. O mój Boże, o nie. Nie, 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 nie. A, to tylko ta żółta małpa. Okej. To jeszcze nie ty, no o. Dlaczego sobie nie zablokowałem monitorów? I teraz będę musiał się zmęczyć. Hej, jeszcze nie? Dobra. Skoro jeszcze nie... O! Dzień dobry! Jesteś zdecydowanie za blisko mnie. A i tak nic nie zauważyłeś. Sieroto ty. Barabim, barabom. Siema. W ogóle... Czy faktycznie w Ameryce mają takie dupne wentylacje? W sensie... Chyba nie. Widzieliście kiedyś taką wentylację w budynku, żeby człowiek mógł się tam bez problemu zmieścić? Już, dziękuję. Ło kurwa.
No. No, you don't. Bup, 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 bup. Gdzie jest Mangul? I can't see Mangul. Słyszałem w te. Pewnie frajer śmieć się pcha już. O kurwa. To nie ja, to było przypadkiem. Kurde, nie widzę jeszcze frajera. Okej. Chyba za bardzo się skupiłem. A to jest druga noc. I trzecia godzina w tej drugiej nocy. Więc teoretycznie niedużo. Albo inaczej, jeszcze dużo przed nami. Aha. Śmieć! Ty kurde, karakanie, ty. Idź, nikt cię nie lubi, idź. Tam są drzwi, znaczy nie ma drzwi, bo ogólnie tu nie ma drzwi, ale idź stąd. Już? Wpakujesz mnie w kłopoty, ty pieprzeńcu. To już mogło się skończyć bardzo źle na jakimś trudniejszej nocy dalej gdzieś. Mówiłem, że Balloon Boy to śmieć. Mhm. Kto tu? A. Ta, świetnie. Czy to nie było? Hej, ciebie jeszcze u nas nie było. Ogólnie chyba ostatnio ktoś... Już? Ślicznie dzięki. Frajer się śmieje z nas. Gówniarzowi strzelił zasrany, zafajdany klockiem. Już mogę zaświecić, bo Foxy na przykład? Kurwa, jesteś zdecydowanie Dobry wieczór. Pan do kogo? Syna nie ma w domu.
Jeszcze ten ambient, który jest, jak coś jest w korytarzu, przy wentylacji, w wentylacji i tak dalej, to ogólnie miało sprawić, że sobie pomyślisz, o, okej, to jest taka wskazówka dźwiękowa, żebym wiedział, że ktoś się zbliża bez sprawdzania tego. Ale jednocześnie sprawiło to to, że poza pierwszą nocą to praktycznie nigdy nie ginie, w sensie ten dźwięk jest cały czas, bo cały czas ktoś jest blisko, kręci się, albo jest w wentylacji, albo jest w dupie. Właśnie mówię o tym. Znaczy o tobie, że jest w dupie, że jest gównem. Odejdź. Dobra. Jaka zmiana? Szpak jebał bociana? Dobra. No. Na razie to easy, prawda tego. Po tej nocy, po trzeciej skończymy, chyba że zacznę się przewracać na łeb, ale... Znaczy, wierzę w swoje umiejętności. O nie. Wierzę w swoje umiejętności i to, że się nie wyłożę. Ej. O Jezu, jak ja tego nie lubię. Ogólnie to też dalej nie wiadomo, o co z tym chodziło. W sensie to jest to, że FNAF 1 był po FNAFie 2 i to jest ta nowa lokacja i tu ogólnie jest puppet i wesoły puppet sobie... My teraz, nie wiem, jesteśmy tym dzieckiem, które jest zamknięte w tym kostiumie i ono się ocknęło i te inne się też ocknęły i wszystkie się patrzą na ciebie i po prostu mają trzaski i jeszcze sobie woła, że to ja... Człowiek do końca tego nie ogarnie, bo Scott nie miał całego planu na fabułę, jak to się mówiło ogólnie, tylko on to potem dorzucał, a przynajmniej jeśli miał, to ewentualnie jakąś podstawę i to, co zrobił w dwójce, próbował nawiązać do jedynki i jakoś to wyjaśnić.
Hello, hello? See, I told you you wouldn't have any problems. Did Foxy ever appear in the hallway?
Narobił bałaganu, potem trójką próbował naprawić całą resztę, potem kolejnymi następnymi grami próbował wyjaśnić to, co poprzednio, przy okazji robiąc wielki burdel i do tej pory tego nie wiadomo.
Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know? They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove.
W sensie mi się bardzo podobało robienie teorii, do tej pory mnie to jara i jestem ciekaw i oglądam sobie teorię jakiegoś MatPata, o co w tym wszystkim chodzi.
To keep the toddlers entertained, you know. But kids these days just can't keep their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift.
Ale mimo wszystko chciałbym się dowiedzieć, o co faktycznie tu chodziło.
Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take-apart, put back together attraction.
Nie, że snute domysły, tylko faktycznie jak było. W sensie rozumiem zostawiać wskazówki, nie mówić wszystkiego wprost, okej, ale trzeba to zrobić tak, żeby później...
Now he's just a mess of parts. I think the employees refer to him as just the Mangle.
Wow, ucichło. Żeby później można było złożyć to do kupy, a nie robić takie dziwactwa i nic z tego potem nie wynika.
Oh, hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately. You know how these local stories come and go and seldom mean anything. I can personally assure you Whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
A przynajmniej jeśli już, to chociaż nie robić dziwnych rzeczy, które psują to, co zrobiłeś poprzednio.
Just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Bo Scottowi to też się zdarzało, że o, tutaj dodał sobie coś wesołego i tak, ej, zaraz, a przecież wcześniej to można było tak wyjaśnić, teraz to nie ma sensu i nagle jest, a no, kurwa, sorry.
Our guard during the day has reported nothing that he's and he's on watch from opening till close. Okay, well anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
No to teraz jak to wyjaśni wedle nowego, no w sumie to się nie zgadza do końca, no i... Wow! Zdążyłem powiedzieć, że to praktycznie nie cichnie. Słyszycie? No. To było wygazowanie. Głupi i tani żart, ale musiałem. Wybaczcie. Zresztą mam humor na poziomie pięciolatka do tej pory. Jakiś czas temu, znaczy jakiś czas temu, no stosunkowo niedawno Weza wypuścił ten filmik, gdzie jakieś śmieszne rzeczy, które mu się przydarzyły i jeśli chodzi o live'y. No i to potem właśnie tam były tego typu rzeczy związane z pierdami, że ktoś włączył nagle binda przy oglądaniu strasznych rzeczy, albo jak grał w straszną grę i nagle włącza bind pierdnięcia, które roznosi się echem. I to jest śmieszne, to jest high quality, w sensie dla mnie. No, wiecie, o co chodzi. <laughs> Odpierdolcie się ode mnie, mogę się śmiać z czego tego chcę i do widzenia. I nie musicie mnie pouczać, ani mnie oceniać, mam w dupie, możecie mnie oceniać, ale i tak będę się z tego śmiał i do widzenia, koniec tematu. Swoją drogą, a propos odpierdalania się, to gdzie jest ten frajer? Jest za cicho. Potrzaskana jeszcze siedzi tam. Okej, jest druga. Stabilnie. Mamy wciąż stosunkowo dużo latarki. Poświecę jej. Wiecie, hej, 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 hej. Wiecie, śpicie sobie w nocy i nagle ktoś świeci, nie? I macie po prostu tę mordę, tak jak przychodzisz, budzi się NPC-a w nocy, po prostu taka zaspana morda i co jest, kurwa? O co ci chodzi? Jakie polowanie na potwory? Panie Wiedźmin, ja śpiłem teraz. Kto idzie? A propos Wiedźminów. Gdzie są Wiedźmini? Kiedy takie bestie okrutne błąkają się po naszym świecie.
Gówniarzu zasrany, zafajdany. Czego chcesz? Wiedziałem. Wiedziałem. O nie. Zaczyna się. Dobra, goń się. Balon buju. Chuju. O, nawet nikogo tu nie ma. O nie, Foxałkę się zdenerwował. I to wszystko przez tego frajera. Okej, jest czwarta. Zaraz to opierdolę. Czy zrobię. Pierdala to siorka Wojtasa kiełbachy. Hej, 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 sokoły. Omijajcie góry, lasy, doły. Mam nadzieję, że tego nie zjebałem. Nie zjebałem nawet. Fine. No. Powinienem się dalej wygłupiać. Tak. To zdecydowanie mądry plan. Jak najbardziej. Spieprzaj. Co to za kurwa dźwięk był? Dlaczego FNAF nagle mi się tak baguje? Stop! To jest jeszcze gorsze, kiedy gra, która ma być straszna, o gliczujących się animatronach z duchami w środku, się gliczuje. Chyba zdążyłem. O mój Boże, dobra, trzeba wprowadzić ten plan w życie, bo to się źle skończy. Okej, fine, fine, oh no. To było niefortunne, zamknij dupę. Prawie ją ściągłem przez przypadek. A tak w ogóle to ty już sobie nie poszłaś w pizdu? Chyba że wiecie, wyszła za... O kurwa. Wyszła za narożnik, to chyba będzie dupa. To chyba było za późno. Nie było. Haha, look at me go, kurwa mać. Tak to się robi, panienki. Siusiaczki. Dobra, ale chyba to Easy. Easy przetrwane. Dobra. To było na tyle tego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Jak wiecie, to pomaga. Bardzo. Przy okazji lukniemy sobie jeszcze filmik. Na to wygląda.
Hej, też miło was widzieć. Ciebie nie bardzo, właśnie przeszły ciary. Zapomniałem, że on tutaj... O nie, to jest takie... Panie Golden Freddy, zresztą swoją drogą on wygląda trochę bardziej jak zwykły Freddy. I teraz w takim razie kto stoi na scenie? It's me. No. Wracając do zakończenia, dzięki wielkie jeszcze raz, trzymajcie się, do następnego, na razie.